Na pierwszy rzut oka brazylijskie mieszkania nie różnią się jakoś specjalnie od polskich, ale im dłużej się w nich mieszka, tym więcej zaczyna się dostrzegać dziwnych rzeczy. I dzisiaj opowiem Wam o kilku rzeczach, które mnie jako architektkę zaskoczyły w brazylijskich mieszkaniach i niektóre z nich do dzisiaj pozostają nierozwiązaną tajemnicą. Pierwsza zaskakująca rzecz to jest wejście. No i jak patrzycie na to wejście do mieszkania, to sobie pewnie myślicie, no wejście jak wejście, o co ci chodzi? No tylko, że to wejście jest prosto do salonu i u nas jest taka ścianka, że robi się taki mini korytarz, ale w większości mieszkań wchodzi się po prostu bezpośrednio do salonu i nie ma tej naszej tutaj niezbyt pięknej <laughs> wystawki z butami i wieszakiem, no bo nikt nie ma potrzeby zostawiania kurtek, bo jest po prostu cały rok ciepło. Do tego nie wszędzie w Brazylii, ale w bardzo wielu regionach nie zmienia się butów przed wejściem do domu. A jeżeli się zmienia, to często zostawia się je przed wejściem do mieszkania, a nie w mieszkaniu. Kolejną rzecz pokażę Wam na balkonie, ale najpierw pewne wyjaśnienie. To pierwsze okno, które widzicie za mną, przesuwne, zaraz Wam pokażę dokładniej, ono było pierwotnie oknem zewnętrznym, czyli był po prostu otwarty balkon. Ale ktoś, kto tutaj mieszkał przed nami, zdecydował, że zabuduje balkon, więc mamy okna podwójne. I to, co chcę Wam powiedzieć, na pierwszy rzut oka albo ucha, wydaje się logiczne, ale potem jak się zaczynacie nad tym zastanawiać, to jednak logiki w tym brak. I w poprzednim filmie, w komentarzach chyba Ania zwróciła uwagę na to, że tutaj nie ma kaloryferów. No nie ma kaloryferów, no bo jest ciepło. Ale co za tym idzie? Okna mają pojedynczą szybę. Nie wiem, czy to widać, ale chyba widzicie, że jest szyba pojedyncza. I to okno jest akurat przesuwne. I to nowe też jest pojedyncze. Wszystkie szyby są pojedyncze. I zwróćcie uwagę na to, jak tutaj jest cienka ściana. Banan dla skali. Więc ona ma pewnie z dwanaście centymetrów, tak pi razy drzwi. I nie ma żadnego ocieplenia. Wszystkie ściany tutaj są takiej grubości. I pewnie pomyślicie, no logiczne, jest ciepło, no to nie są potrzebne podwójne okna czy ocieplenie. W Polsce to ma sens, no bo mamy zimę. Tutaj nie ma zimy. Ale tutaj są gorące lata. I co prawda fale upałów nie zdarzają się jakoś bardzo często, ale przez cały rok macie temperaturę dochodzącą do trzydziestu stopni, co oznacza, że w większości domów chodzi non-stop klimatyzacja. I my mamy taki czat Polacy w Brazylii na WhatsAppie i tam właśnie jedna z osób zwróciła uwagę na to, że jak tylko wyłączy klimatyzację, to od razu robi się upalnie, dlatego że nie ma żadnej izolacji. Więc izolacja tutaj naprawdę by się bardzo przydała właśnie do tego, żeby zatrzymywać zimno w domu. A to, że okna są pojedyncze, też wpływa na to, że słychać wszystko, co jest na zewnątrz. Musiałam zdjąć moskitierę, żeby wam to zaprezentować, ale takie zwykłe okna otwierają się w ten sposób.
Te okna mnie na początku strasznie wkurzały, bo mówiłam Wam już kiedyś, że na sawannie, gdzie leży stolica, w porze suchej unosi się w powietrzu strasznie dużo pyłu, bo czerwona ziemia wysycha, no i cząsteczki się unoszą do góry i osiadają wszędzie, gdzie się da, więc osiadają między innymi na oknach. A jak coś takiego umyć? Prezentacja. No, górą też się nie da, bo tutaj jest strasznie mała przerwa między oknem a nadprożem. Nie rozumiałam, po co oni zrobili takie okna. I one nie są wszędzie, w każdym budynku takie same, ale w wielu budynkach właśnie tak wyglądają. I okazuje się, że ma to swoje logiczne wyjaśnienie. Chodziło o to, że w trakcie pory deszczowej możecie zostawić cały czas otwarte okna i wam nie napada. Więc w sumie sprytne. Prosiliście też w komentarzach, żeby wam pokazać pracę mojej mamy. No więc tak one wyglądają z bliska. I to są prace robione piórkiem i tuszem na papierze czerpanym. Ciężko mi jest filmować tak, żeby się tam nic nie odbijało, ale myślę, że w miarę widzicie. Mam też takie, które są jeszcze nieoprawione, to pokażę w kolejnym ujęciu. To, co moja mama rysuje, to w większości są albo abstrakcje, albo jakieś motywy przyrodnicze, drzewa, ptaki. I moja mama skończyła toruńską A S P i przez wiele lat zajmowała się też haftem komputerowym, czyli projektowała hafty, które potem były przez maszyny nanoszone na tkaniny. A teraz zapraszam Was do łazienki. Zaczniemy od góry. I teraz pokazuję Wam miejsce przy suficie. Czy ktoś się domyśla, czego tutaj nie ma? Macie jeszcze dwie sekundy na to, żeby zgadnąć, czego tutaj brakuje. Prawidłowa odpowiedź to wentylacji. Nie mam bladego pojęcia, czemu nie zaprojektowali tutaj wentylacji, ani grawitacyjnej, ani mechanicznej. I we wszystkich tych starszych budynkach w stolicy nie ma w ogóle wentylacji w łazienkach. I nie wiem, z czego to wynika, no bo stolicę projektowali no, wybitni architekci, urbaniści i nie pomyśleli o takiej rzeczy. Nie wiem. W każdym razie w nowszych budynkach jest już instalowana, ale chyba zawsze mechaniczna. Nie wydaje mi się, żebym kiedykolwiek widziała grawitacyjną. Oczywiście w drzwiach nie ma też kratek wentylacyjnych, więc czy grzyb się zdarza? No może się zdarzyć, jeżeli będziecie zawsze zamykać drzwi do łazienki. A w kranie najczęściej będzie tylko zimna woda. Dlatego nieczęsto można zobaczyć takie prysznice, powiedzmy, europejskiego typu. I Brazylia jest ciepłym krajem i w regionach, zwłaszcza tam bliżej równika, Jest na tyle ciepło, że woda w kranie nie jest zimna, jest bardziej taka letnia, więc można żyć bez ciepłej wody w kranie. No ale nie wszędzie tak jest. Im dalej na południe, tym robi się coraz zimniej. No i ciepły prysznic jednak by się przydał. No więc na co wpadli Brazylijczycy? Przenieśmy się teraz do jeszcze innej łazienki. Pan Lorenzetti, Brazylijczyk, wpadł na genialny pomysł, żeby w prosty sposób wyeliminować wrogów. Zaprojektował więc prysznic elektryczny. I wiem, jak to brzmi, i wiem, jak to wygląda, zwłaszcza jak się widzi te kabelki na zewnątrz, ale moi drodzy, to rozwiązanie wbrew pozorom działa. Zanim wam powiem jak, to jeszcze małe wyjaśnienie. A więc te tutaj przyciski są do zmiany temperatury wody, więc tak, trzeba się tam wspiąć do góry, żeby zmienić temperaturę wody i jest tylko, i są tylko trzy ustawienia. Albo się wyłącza, albo się włącza, albo jest woda średnio podgrzewana. Są też takie prysznice, które mają taką dziwną rączkę i tam można sobie regulować tą temperaturę trochę lepiej. A ten tutaj śmieszny dzynks, on powinien mieć tutaj dłuższy kabelek niż tylko taki. I jak się wymienia ten kabelek na dłuższy, no to ma się taką zwykłą rączkę prysznica, powiedzmy zwykłą. I żeby przełączyć wodę z tej głównej deszczownicy do tej rączki, to trzeba wyciągnąć jeszcze tego małego dzynksa, który tutaj jest. Zanim przeprowadziłam się do Brazylii, to nie miałam bladego pojęcia, że większość pryszniców tutaj jest elektryczna. I słuchajcie, ten wynalazek faktycznie nie jest taki głupi, dlatego że podgrzewa wodę dokładnie w miejscu, w którym potrzebujecie, a nie gdzieś daleko w miejskiej ciepłowni czy w budynku, skąd ona musi przebyć drogę od miejsca, w którym jest podgrzewana, aż do waszego prysznica czy kranu. Więc ma to rzeczywiście sens, a do tego jest takim prostym i bardzo tanim rozwiązaniem, który każdy sobie może zamontować w łazience. Nieważne, gdzie sobie wybudował dom, czy w środku miasta, czy gdzieś daleko na odludziu. I te prysznice są tanie. Oczywiście trzeba płacić za prąd, o ile się płaci za prąd, bo niektórzy mieszkańcy w fawelach ym, mają ten prąd podłączony na dziko, więc dla nich to jest jeszcze bardziej opłacalne. Ten wynalazek zrobił się tutaj na tyle popularny, że Brazylia zaczęła go eksportować. I najczęściej, z tego co wiem, eksportuje do krajów rozwijających się do Afryki, ale na przykład eksportuje też do Stanów. Więc jak coś się wydaje głupie, ale działa, no to chyba nie jest głupie. Następna rzecz też dotyczy prysznica i pokażę Wam teraz dwa nasze prysznice. Tutaj mamy taki duży prysznic typu walk-in i tutaj mamy kabinę narożną, ale brodzik też jest wyłożony płytkami. I to jest rzecz, która mnie bardzo mocno zastanawiała tutaj na początku i właściwie zastanawia do dzisiaj. Dlatego, że w Brazylii poziom usług budowlanych zwłaszcza jest niski. Znalezienie tutaj kogoś, kto zna się na wykańczaniu wnętrz i jest w tym dobry, no naprawdę graniczy z cudem. I najczęściej, jeżeli ktoś już rzeczywiście zna się na tym, co robi, to jest mega drogi, droższy raczej niż w Polsce. Ja wiem, że w Polsce ludzie też narzekają na poziom ekip wykończeniowych.
Wiem wręcz z pierwszej ręki, że narzekają, ale wierzcie mi, że w Brazylii to jest naprawdę dramat. Dlatego, że często ludzie po prostu nie mają pracy i wymyślają sobie pewnego dnia, okej, nie mam pracy, muszę jakoś zarobić na życie, no to tak, położę ci te płytki. Jak to się kończy? No możecie sobie wyobrazić. I w związku z tym nie mam bladego pojęcia, jak to się dzieje, że praktycznie wszystkie prysznice w Brazylii mają brodziki wyłożone płytkami. Zrobić w ten sposób brodzik, który nie będzie przeciekał, jest znacznie trudniej niż kupić gotowy brodzik, na przykład ceramiczny. Ale brodzików tutaj nie uświadczysz. Nie mam bladego pojęcia czemu. Ani razu nigdzie nie widziałam w żadnym mieszkaniu gotowego brodzika i takiej gotowej kabiny, które u nas w Polsce może nie są jakimś super standardem, bo część osób też ma prysznice typu walk-in, ale myślę, że co najmniej połowa rynku to nadal są takie brodziki, które my znamy, a tutaj ich nie ma. Jest to dla mnie tajemnica. A kolejna rzecz to jest coś, co ch- bardzo chciałabym, żeby było tak powszechne w Polsce, a mianowicie bidetki. Tutaj bidetki są w absolutnie wszystkich łazienkach. Zdarzy się, że jakaś łazienka publiczna nie będzie miała bidetki, ale rzadko. Znajdziecie je i w restauracjach, i w zwykłych miejskich toaletach. I ma to też związek z tym, że tutaj system kanalizacji nie zawsze jest wydolny, dlatego nie można wrzucać papieru toaletowego do muszli. Papier toaletowy, akurat ten, który my tutaj mamy, jest bardzo podobny do tego, który znacie z Polski, bo on ma, zdaje się, trzy, trzy albo cztery warstwy, więc ten tutaj jest jeszcze taki ok. Ale większość papieru, który możecie znaleźć w Brazylii, jest bardzo, bardzo cienka. Właśnie dlatego, że jeżeli komuś jednak zdarzy się wrzucić go do muszli, no to żeby nie zatkał rur w całym budynku. To nie koniec zaskakujących rzeczy w brazylijskich mieszkaniach, ale zanim kolejna część pojawi się na kanale, to koniecznie zobacz tego vloga, w którym pokazuję całe moje mieszkanie. Link powinien pojawić się tutaj, a jeżeli się nie pojawia, no to będzie w opisie.